Cześć, Adam Malujda z tej strony i w tym filmie zastanowimy się, czy reklamy w biurze nieruchomości w social media mają sens. Więc jeśli jeszcze mnie nie znasz, nazywam się Adam Malujda i prowadzę największą w Polsce agencję konsultingową, marketingową dla biur nieruchomości. Aktualnie współpracujemy z ponad 30 biurami nieruchomości w całej Polsce, pomagamy im pozyskiwać nowe umowy na wyłączność, pomagamy im budować zespoły agentów oraz brać większe prowizje. Dodatkowo aktualnie przeszkoliłem już kilkudziesięciu pośredników z marketingu i z budowania marki osobistej. Więc na samym początku zastanówmy się w ogóle, jaki jest problem rynku, dlaczego coraz więcej agentów, dlaczego coraz więcej biur nieruchomości chce tak naprawdę robić marketing, chce się wyróżniać, chce pozyskiwać klientów tylko właśnie poprzez social media. Więc aktualnie problem na rynku jest taki, że powstaje coraz więcej biur, coraz więcej agentów nieruchomości wchodzi na rynek, ponieważ wszyscy myślą, że nieruchomości to jest szybkie, łatwe siano, szybko, łatwa kasa. Ludzie nie widzą, ile tam potrzeba pracy, ile wiedzy, ile samozaparcia, przez co ten rynek jest bardzo mocno aktualnie w Polsce wysycony. Jeśli chodzi właśnie o sposoby pozyskiwania klientów, aktualnie 90-95% agentów czy biur nieruchomości pozyskuje klientów po prostu poprzez zimne telefony oraz poprzez polecenia. I nie ma totalnie w tym nic złego, dopóki rynek nie jest wysycony i dopóki po prostu gdzieś nasze działania nie pokrywają się z tym, co robi konkurencja. W momencie, kiedy dzwonisz na zimno, na dokładnie te same ogłoszenia, co dzwoni do ciebie konkurencja, nic dziwnego, że ciężko jest ci pozyskać klienta. Klient przy takiej konkurencji w ogóle nie patrzy na to, czy ty jesteś w stanie lepiej mu pomóc, patrzy bardzo często po prostu na procent prowizji. Czyli jeśli dzwoni pośrednik numer 1, on daje 4% prowizji, a dzwoni twoja konkurencja, która na przykład ma 2% prowizji, mimo że dużo słabiej obsługuje tego klienta, to bardzo często potencjalny klient wybierze tą drugą osobę. Oczywiście, jeśli ty masz super opinię klientów, jeśli potrafisz dobrze przeprowadzić taką rozmowę z klientem, i tak się będziesz wyróżniał i tak będziesz mógł pozyskiwać klientów. Natomiast jeśli robisz 100% to samo co konkurencja, dzwonisz na ogłoszenie, na które dzwoni 50 innych pośredników czy biur, wiedz, że bardzo ciężko ci będzie pozyskać klientów. Drugim sposobem na pozyskanie klientów w branży nieruchomości najczęściej są polecenia. I polecenia są zajebiste. To są zawsze najlepsi klienci, którzy tak naprawdę od razu nam ufają, dzięki którym mamy zajebiste współpracę, później fajne referencje, później kolejne polecenia i to jest jak najbardziej okej. Sieć kontaktów, sieć poleceń to jest super sprawa w branży nieruchomości, natomiast to też trzeba budować świadomie. Czyli nie chodzi tylko o to, żeby mieć dzisiaj 4 polecenia, za miesiąc 0 i jakby wiecie, każdy miesiąc Tak naprawdę nie wiecie, jak wasz biznes się potoczy. Jeśli chcesz naprawdę solidnie zbudować siatkę swoich poleceń, trzeba to zrobić w sposób przemyślany, a przede wszystkim zacząć budować markę osobistą. Dzięki marce osobistej klienci będą zgłaszali się do ciebie sami, będą ludzie polecali ciebie nawzajem, ponieważ wtedy ludzie tak naprawdę czują, że odzywają się do najlepszej osoby w tym temacie. Więc polecenia, zajebista sprawa, ale róbmy to świadomie i budujmy kontakty, markę osobistą w takim efekcie kuli śnieżnej, aby z roku na rok, z miesiąca na miesiąc, żebyście tego mieli więcej, a nie tylko żebyś gdzieś pozyskał w tym miesiącu 3 polecenia z przypadku, za miesiąc 0, to też nie ma długoterminowo sensu. Przejdźmy do clou tego filmu, czyli czy reklamy w social media dla biur nieruchomości mają sens. I tak, mają sens. Teraz możesz zobaczyć niektóre wyniki moich klientów. Aktualnie współpracuję z ponad 35 biurami nieruchomości w całej Polsce i z miesiąca na miesiąc dzięki właśnie naszym strategiom marketingowym pozyskujemy dla nich umowy na wyłączność. Wprowadzamy u naszych klientów nasz hybrydowy system marketingowo-sprzedażowy, który kompletnie obraca tą grę. Dzięki temu to klienci, którzy chcą sprzedać swoją nieruchomość, zgłaszają się do nas sami. Nie dzwonimy do nich na zimno, nie prosimy się o spotkanie, nie jesteśmy tą taką nachalną stroną, przez co dużo łatwiej nam już na samym spotkaniu pozyskać umowę na wyłączność, ponieważ to klient zgłasza się do nas z problemem, klient chce współpracować z nami, a nie jesteśmy po prostu kolejnym biurem, które się zgłasza i prosi o spotkanie, prosi o podpisanie umowy, przez co też ciężej nam negocjować warunki na samym spotkaniu. Jeśli cały czas to my jesteśmy tą stroną, która się prosi, to dużo ciężej po prostu nam wyjść z fajną umową, z fajnymi po prostu warunkami, czy z fajną prowizją, ponieważ wtedy to tak naprawdę klient ma kontrolę, a w momencie, kiedy ktoś się do nas zgłasza, ponieważ wie, że jesteśmy najlepsi na rynku, wie, że mamy zajebisty marketing, widzi to, czuje też od nas dobry vibe, to wtedy dużo łatwiej jest pozyskać nam umowy na wyłączność. Mamy też dwie drogi, w jaki sposób ja widzę, że rynek robi reklamy. Pierwsza droga to są osoby, które na przykład współpracują z nami, gdzie tam my naprawdę robimy bardzo mocno indywidualne reklamy. Bardzo mocno wyróżniamy się tymi reklamami na rynku, przez to robimy super efekt. Natomiast zauważyłem też taką drugą stronę medalu. Są to osoby, które gdzieś podglądają, co robią po prostu inne biura, podglądają tak naprawdę, co robią inni. Często nawet te biura mają jakichś swoich marketerów, którzy podglądają to, co ja robię dla naszych klientów. Często te osoby właśnie kopiują nas 1 do 1. To jest taki największy błąd, który ja zauważyłem, że można zrobić w marketingu, kopiowanie po prostu innych. Gdybym miał określić, co najlepiej działa w marketingu, to wyróżnianie się i to, że inaczej się pozycjonujesz niż każdy, a niestety robiąc reklamy tak jak każdy, tworząc treści tak jak każdy, delikatnie zmieniając lekko tekst, lekko grafikę, Nigdy nie pozyskasz dużej ilości umów na wyłączność. Jeśli jakaś osoba, jakiś marketer proponuje Ci rozwiązania, które tak naprawdę widzisz, że są już na rynku, proponuje Ci rzeczy, które widziałeś i jakby to jest wszystko takie same, to ja bym nigdy nie szedł w taką współpracę, ponieważ to, co działa najlepiej, to jest to, że my właśnie się wyróżniamy na rynku. I teraz o to chodzi. Ty musisz być inny niż konkurencja. Jeśli klient widzi non-stop to samo, dzieje się to samo, co tak naprawdę z zimnymi telefonami. Jeśli na jedno ogłoszenie dzwoni 50 pośredników, to klient, który ma na sprzedaż mieszkanie i widzi 30 tych samych reklam, dokładnie tym samym schematem, zero rzeczy się tam wyróżnia, no to klient tak samo Ciebie traktuje, jak każdego innego, nie traktuje Cię inaczej. Więc to, co my robimy dla naszych klientów, to indywidualne strategie marketingowe, indywidualne lejki, reklamy, wideo. Naprawdę robimy bardzo dużo rzeczy, które mają za zadanie sprawić, że ten klient będzie totalnie kimś innym w oczach potencjalnego klienta, który ma na przykład mieszkanie na sprzedaż. Dlatego na przykład my również radzimy sobie świetnie na rynkach takich trudniejszych, czyli właśnie w większych miastach, gdzie dochodzą mnie słuchy, że na przykład większość marketerów ma duże problemy, ponieważ tamten rynek jest bardzo mocno wysycony i wielu ludzi nie rozumie, że po prostu musi robić coś innego. To samo jeśli ty prowadzisz biuro nieruchomości lub jesteś agentem nieruchomości. Przestań patrzeć na to, co robi konkurencja, zacznij po prostu robić to, co też czujesz. Jeśli czujesz, że okej, to będzie działało fajnie, jeśli czujesz, że chcesz stworzyć taki post w social mediach, który bardziej pokaże na przykład twoją pracę od kuchni, jak najszybciej, jak najszybciej musisz po prostu to zrobić. Więc tak to tutaj musi wyglądać. Więc podsumowując, reklamy w social media jak najbardziej mają sens, jeśli prowadzisz biuro nieruchomości, ale musisz robić to w sposób kreatywny, inaczej niż inni i stosować metody, które po prostu działają. Świat social media bardzo szybko się zmienia. Jeśli widzisz, co robiła konkurencja 2 tygodnie temu, miesiąc temu, nie znaczy, że to koniecznie działa i to jest najlepsza opcja i kopiując ich, grasz tak naprawdę cały czas w tą samą grę. Więc nasi klienci mogą osiągać regularnie z miesiąca na miesiąc na przykład takie wyniki, ale to wszystko dzięki temu, że my wprowadzamy unikalne metody. I teraz marketing to jest po prostu gra taka jak wszystko. Możesz robić marketing, który działa, możesz robić marketing, który nie działa. Nie ma tak naprawdę jednoznacznej odpowiedzi, że to, co zrobisz, akurat zadziała, to, co akurat zrobisz, nie zadziała. Są biura, które inwestują w marketing i mają zajebiste zwroty, zajebiste efekty, pozyskują umowy na wyłączność, mają transakcje, wszystko, wszystko gra. A są biura nieruchomości czy agenci, gdzie tak naprawdę tylko przepalają budżet na marketing, ponieważ popełniają szereg, szereg błędów. Więc to, co chcę, tak podsumowując, żebyś zrozumiał na pewno po tym filmie, to jest to, że bądź przede wszystkim kreatywny w tym, co robisz. Jeśli jesteś kreatywny, wyróżniasz się na tle innych, potencjalni klienci będą cię inaczej, lepiej postrzegać. Nie będziesz po prostu kolejnym biurem na rynku, tak jak każdy. To jest taka na pewno, na pewno jedna rzecz. To by było na tyle w tym materiale. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie. Jeśli prowadzisz swoje biuro nieruchomości, wejdź w opis i aplikuj do współpracy z nami. Pomożemy Ci pozyskać minimum 9 Umów na wyłączność w mniej niż 90 dni, gwarantowany na umowie. A jeśli jesteś agentem nieruchomości, nie masz jeszcze swojego biura, ale chcesz się rozwijać, chcesz robić transakcje, zapraszam Cię również do opisu i tam możesz dołączyć do naszego programu marketingowo-mentoringowego, w którym uczę agentów nieruchomości, jak robić marketing oraz jak budować swoją markę osobistą. Jeszcze raz bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego materiału i zapraszam do zasubskrybowania tego kanału. Do usłyszenia.